Witajcie, witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj ponownie Dirt trójka. Tym razem Norwegia. W, za kierownicą siedzimy Audicy Quattro, klasyka, jeżdżąca legenda tak naprawdę. I cóż, jak widzicie, trochę śniegu, mimo że za oknem śniegu nie ma na szczęście. Tak, trzeba trochę go powspominać. No. Na klawiaturze bez pedałów gazu to jest zdecydowanie ciężej zapanować nad samochodem. To by się nawet przydało manualna skrzynia biegów. Zawsze trochę bezpieczniej zrzucić wyższy bieg na śniegu niż mielić kolami. Kolami, kołami. Oj, oj, oj. Jakoś samodzielnie panować nad samochodem. No ale rzuca. Spokojnie, spokojnie. Najważniejsze na śniegu to przede wszystkim nie mielić, nie mielić, tak? Zbyt duży moment obrotowy powoduje właśnie tylko to, że nasze koła kręcą się, ach, kurczę, w miejscu i tak naprawdę nie trzymają się podłoża, marnując przy tym właśnie moc samochodu. A tutaj też trochę za bardzo żyłowany był silnik. O kurczę, o kurczę. Pff. Ajajaj, udało się nieźle z tego wyjść. Tutaj ręczny by się przydał, ale nie chcę ryzykować, żeby obróci-, nie obróciło samochodu. Wolę troszeczkę... Oj, kurwa mać! Nic, właśnie. To chciałem uniknąć, czyli tego obrotu. Jak tam czas? Ach, słabiutko. Odczep się od tego. Rozkojarzyłem się niestety. Słabiutko. Raczej nie będziemy pierwsi. Mimo tego takiego wariowania na odcinkach, to jechaliśmy za szybko. Jak tam? pięć sekund straty. No raczej nie damy tym razem rady. Na jednym odcinku może uda się wskoczyć chociaż na drugie miejsce. Ja i wątpię. Ha. Don't worry. Nie mam drzwi, nie mam szyby. Samochód już znosi. Ach, kurde. To już zapomnijmy. No co, i na które miejsce skończymy tym razem? Woohoo! Siódme. Tragedia. Hmm. Samochód jak nówka blaszka. No nic, obejrzymy sobie replayka.
No, tego momentu jeszcze samochodzik plus plus malinka świeci się aż psu jajca. Aż jak psu jajca. Nie było do tego momentu źle. Póki nie zaczęły się drobne błędy. No i te rąbnięcie w drzewo porządne. Ale muszę się przyznać sami, że nadal grafika potrafi cieszyć oko. Z niczego sobie. Kilka fajnych efektów, replaye zawsze były fajne. Bardzo żałuję, że tego nie ma w Hot Pursuit. W ostatnim, właśnie jednym z ostatnich Need for Speedów. Ani The Run. Brak replaya w samochodówce jest tragedią. O, tutaj już się posypało, już zderzak zgubiliśmy. To nie był koniec świata, jak widzicie. Kilka małych, drobnych podskoków, latające zderzaki, błotniki, ale jedziemy dalej. I tu już ścięcie płota. Kolejna strata czasu. Kolejny błot, obrót. Nie, to jeszcze nie tu. Ale od tego zaczął się tak naprawdę problem. Chciałem podgonić, a w związku z tym zacząłem robić błędy. Niestety wyszło jak wyszło, co widzieliśmy wcześniej podczas przejazdu. No i lecimy. O, ale piękne ujęcie jeszcze. <laughs> Lekki wiejski tuning. Masakra. Dobrze, to już koniec wyścigu, więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobał wyścig i do zobaczenia następnym razem. Pa!